To nie Glenn. Zostaw tą broń, nie strzelaj do każdego. Uspokój się. Ale charakterek ma, temperament ma. Fajnie, ostro.
Did you see that?
I sure did.
To Glenn pewnie tam siedzi. No przestań celować tak. Nie no, jaki strzał, spokojnie.
Guys! Oh, man, I'm glad you're here.
Jesus, Glenn.
All right, that wasn't so hard.
Can we get out of here before any of these things notice us?
Dobra, Glenn, to ty wracasz do domu,
Not yet. There's a survivor trapped up there.
a my idziemy do motelu.
No way.
My go uwolnimy.
We gotta go now.
Nie, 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 my go uwolnimy we dwójkę, ty sobie, Glenn, idź.
I was out here looking for gas. Then, up there in the corner room, I heard crying coming from inside.
Who is it?
It's a girl. We talked and she got frightened. I was trying to get in and help her, and she started yelling and saying I was bitten.
Ale jest noc, nie powinniśmy chodzić.
I tried to convince her I wasn't, and that's when all these guys came out of the forest. A couple almost got me, and I ended up hiding in the ice machine.
Lucky you. Now let's go.
We can't just leave her.
Damn right we can.
You guys are suicidal over a girl.
I'm saving her with or without you.
Think about it, it was you.
Myślę, że jej płeć nie ma znaczenia, by jakby to był chłop, to też by chciał go uratować.
Fine, let's go save Glenn's damsel in distress.
Jezu, ale z ciebie jest tego. Seksistka okropna, Carly. Równość dla kobiet, a nie ty takie to reprezentujesz okropne tego. A może zazdrosna jesteś? Pewnie myśli, że zaraz to tutaj Lee już nie będzie nią zainteresowany.
Okay, this is the plan.
I dobrze, niechaj będzie.
We don't know how hard it's gonna be to get her out of that room.
Ogonik, to zmi- zmienię jutro, spokojnie.
It's boarded up.
So we have to kill every one of them in quietly.
I tego, zrobię, zrobię wszystko, co tam pisałeś. Sorry, że nie zrobiłem goniczek.
Unless it tracks these things.
Ale tak jakby zapomniałem i cię oplułem.
Let's have a look around.
Wyjrzyj za murek. Mogę w prawo spojrzeć. Nie, nie, spokojnie. Ja chciałem tylko spojrzeć. O! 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 Dobrze. Dobra, już nie kapię się. Tylko zerkałem. Tylko zerkałem, okej? Dobra, i co? No już pozerkałem, już wszystko wiem. Co tam, Glenn, u ciebie?
Can probably make it out to the R V, or down to the truck if we're quick and quiet about it.
Okej, spoko.
Where to next?
Gdzie teraz? Mm, ja bym w lewo poszedł. O, poduszka. Weź poduszkę.
Good luck smothering them to death.
No dobra, już nie bądź taka cyniczna.
Not really what I had in mind.
Poduszka jest do czegoś innego. Poduszka jest później, jak do motelu pójdziemy. Myślisz, że tam poduszki są świeże?
Gapisz mu się na bebech?
Tylko zerkałem. O, ciężarówka.
Dobra.
I wonder if there's anything in the pickup.
<gasps> Śrubokręt! Śrubokręt! Aleś będzie przydatny, tylko jak się tam dostać? Weź wyjrzyj na górę. Ale miałeś W wyjrzeć. Poduszką?
What are you gonna do with that?
I don't really know.
No nie wiem.
Do you have any tricks for getting into cars?
Not without tools or making a bunch of noise, and none with pillows.
<laughs> Kurde. Miałem nadzieję, że się uda. Czekaj, rozejrzyjmy się trochę, czat. Może znajdziemy coś. Bo nie możemy rozbić. Mm. A mógłbym mu coś zrobić?
Get out your gun.
But the noise.
Just follow my lead.
O! O!
That was sick!
No zamknij mordę! Bo usłyszał. Cicho, nie płacz tam. Już idziemy. Twój biały książę Glenn już idzie. Na ratunek, dobra. Na sekundę wyjrzyjmy. Chowam się. Wyjrzę teraz tutaj. Tutaj mogę wrócić, tam ewentualnie. Tutaj co mogę zobaczyć? Mogę z tobą porozmawiać. Co tam, Glenn?
You have to be careful with your ride up on ramps like this.
Dobra, pchnij samochód, albo mogę otworzyć drzwi. O, świeca zapłonowa, to się może przydać. Weź to, jońkuj. Możesz tu wejść? Kurde, no nie wiem, czy przekładnia to jest dobry pomysł. Nie wydaje mi się. Nie, to nie jest dobry pomysł. To się ruszy ten samochód czy coś. Wycofujemy się, widzowie. O, tam na górę można spojrzeć.
They really want to get into that room.
No ta, próbują. Dobra, już, wycofaj się, Lee. Lee, w jaki sposób? Ty, nie mogę się cofnąć? Muszę to zrobić. Nie mam wyboru. Klikam S, wsad, nie, nie działa. Muszę. Muszę to zrobić, nie mam wyboru.
It's a sparky thing.
Spark plug. You should hold on to that. Could come in handy.
Dobra, czekajcie. Siekiera tam jest, to się przyda, ale to później. Weź tam wróć. Wracamy tam, ale ja sam, wy nie musicie iść ze mną.
Wait.
No co?
Let me see the spark plug. The porcelain inside these things turns car windows to tissue paper.
Jaki mądry! Jaki mądry! Miało to być ciche przecież! Okej, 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 jednak na szczęście, dobra, już się bałem. Już się bałem. Zabieraj ten śrubokręt, przyda się w przyszłości.
That could scramble a brain pretty good.
That's exactly what I was thinking.
No to tego też się przyda, to fakty. Dobra, idziemy w lewo. Tutaj idziemy szybciutko. Możemy popchnąć ten samochód, albo ewentualnie... Bo tutaj nic nie możemy zrobić, a czy tam możemy coś zrobić? Nie. A czy tutaj mogę coś zrobić z nim? Nie mogę, czyli mogę tylko popchnąć ten samochód. No to popychamy, to nie mam innej opcji już. Au!
It was awesome.
No, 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 nie, nie. Dobra. Dobra, i teraz jak? Gdzie my teraz idziemy? Tutaj już nie mamy nic. Chyba musimy się wrócić. Zgaduję, że musimy iść tam, bo już tutaj nie mam żadnej innej opcji. Nie mogę nic innego zrobić i pewnie będę chciał podejść i zadźgać go. Ty, gdzie on się podział? A, tutaj jest. Dobrze, dobrze, dobrze. Muszę go zabić, czy mogę go w sumie zostawić? Mogę go zabić po cichu.
I hope that girl's okay.
No dobra, spokojnie z tą dziewczyną. Nie, nie mogę, dobra. Aha. Dobra, sekundę. Okej. Ty, jak zagwizdał na niego. Czekaj, jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Teraz. Głowę! No w głowę, jaką klatkę piersiową. I, i tego też.
Lee, get him!
Spokojnie, spokojnie, mam go. Jestem profesjonalistą.
Nice.
Thanks for having my back.
For sure.
Zabij go najpierw, żeby ciebie nie dziabnął. Dobra, nie dziabnie w sumie. Możesz? Weź go, zatłucz. Nie ma co ryzykować. No ale śrubokręt straciłeś. Weź śrubokręt.
Dude, where'd your weapon go?
No.
Into that ice pick-sized hole.
<laughs> Holy shit. It's cool. Now we've got this.
No ale lepiej byłoby mieć dwie bronie, aniżeli jedną.
Are you two done?
W sumie gaśnica byłaby też dobrą bronią. Dobra, oby było warto. Glenn, robimy to dla ciebie.
I want you guys lag behind just in case this goes to hell.
Okay, we'll be right behind you.
Dobra, na dwóch dam radę, to tylko dwa zombiaki. Jeszcze nie wiedzą, że tu jestem. Pięknie. I drugiego, drugiego, czekaj, czekaj. O, tak, tak.
Rad.
Pięknie.
Hello in there. We're here to help.
Please just go away.
Let's go, guys.
In a minute.
Naprawdę chcesz ją zostawić? Come on.
If you open up, we can take you somewhere safer.
Nie wiem, nie wiem, czy będą odcinki na YouTube'a, a do której?
We've got a group in town. She's in trouble.
Myślę, że około dwudziestej trzeciej, jak zawsze.
Miss, we're coming in.
Ja nawet nie wiem, na którym my chapterze teraz jesteśmy. Czy to nadal jest chapter pierwszy, czy chapter drugi? Nie wiem, w którym momencie gry jesteśmy. Dobra. Może spróbujmy na początku rączką? To cały czas jest chapter pierwszy.
You might want to break through that board first.
Dobra, no to trudno, to siekierą. To na kilka streamów będzie. W takim razie.
Stop, just stop. I'm coming out.
Oho. Witam, co tam u ciebie?
You're hurt.
Oh, God.
I I said stay away.
We need to get you help.
It's too late for that.
Guys, she's been bitten.
What?
I told you, I said go away. I'm bit.
Ej, nie zacinaj się, gro, teraz, no.
But you wouldn't just leave.
Mm.
Let's calm down. You could be fine.
Mm.
I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and, and you come back and you kill anything you can find.
No przykro, sadgę.
You have a boyfriend?
Glenn?
I don't want that.
Glenn!
It's not good for you.
Glenn!
Please, just leave me.
Ty szmaciuro!
Please go.
Uratowałeś ją tylko dlatego, że dziewczynę chciałeś mieć.
Okay, we'll leave.
Idziemy sobie.
Try to take care of yourself for whatever time you have left.
You have a gun.
So?
Can I borrow it?
What do you mean, borrow?
Give it to me? I can just, you know, end this, and then, and then there's no problem.
Glenn, do horny
Whoa, whoa, whoa.
Please, I don't want to be one of them.
jailu.
They're, they're taken.
Nie, nie dajemy jej pistoletu, spierdzielaj stąd. Nabój. Nie dajemy jej ci bronić.
We can't let you do that to yourself.
Nie dajemy ci broni, nie, nie, nie.
Then do it for me.
We need to get going.
Nie, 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 to jest nabój.
Give it to me, please.
My nie dajemy, no sorry.
This is crazy. Please, step back.
It's just two seconds, just one bullet, and I can be with my family, and it'll all be fine.
Jezu, no.
This.
Back up, please.
Oho. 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 Nie! Jak twoja noga w ogóle?
Whoa, take it easy. We just want to help.
You can't.
Miss, just relax now. You need to think this through. We'll find you a doctor. It'll be okay. Let's all just... No, no!
Zdziwiłem się, że pokazali tą scenę w sumie. O kurde. O kurde. Biedny Glenn.
Let's get out of here.
Ach, czyli ta wielka misja to było wielkie marnowanie czasu. Powinniśmy ją zostawić, niestety.
Here they come! Get in!